Jak się powinno patrzeć na osoby na pierwszej randce?
Na pierwszej randce. Yy...
Żeby to nie było takie zupełnie inwazyjne, ale miało coś w sobie.
Hmm. Słuchaj, spo...
Wiesz, o co mi chodzi? Chodzi mi o to, że no dobra, no patrzcie się już na e, pupę, na biust, ale róbcie to subtelnie.
mhm. Przepraszam, Ewa, ale...
Nie, ja wiem, co chcesz powiedzieć, tak?
Mhm.
Że taki dekolt prowokuje spojrzenie. No właśnie nie, wy macie zupełnie słabą wolę, nie potraficie się skupić, skoncentrować. Tutaj. Oczy mam tutaj. Powiedz, wiesz, wiesz, chodzi mi o to, żeby um, z tej naszej rozmowy um, wyciągnąć taki wniosek, taki złoty środek, uniwersalną radę.
Mhm.
No i ty jako mistrz uwodzenia powinieneś to doskonale wiedzieć.
Mhm.
Jak na przykład patrzeć na biust, żeby kobieta tego nie zauważyła? No na pewno nie tak.
E, dlaczego miałaby nie zauważyć? To jest kluczowe pytanie.
Mhm.
Dlaczego miałaby nie zauważyć, że patrzysz, że patrzy, że patrzy się na twój biust? Dlaczego miałabyś nie wiedzieć, że właśnie patrzę na twoje piersi?
Bo ta informacja mi jest zupełnie niepotrzebna.
E, nie jest ci potrzebna, ale ona coś komunikuje.
Nie pozbędę się ich.
<laughs> No właśnie, ale dlaczego, dlaczego miałabyś tego nie widzieć?
Mhm.
E, jeżeli ja chcę tobie zakomunikować, że mi się podobasz, jeżeli chcę ci pokazać moje zainteresowanie.
Wiesz co, o nie, patrząc na mój biust, na pewno to nie jest najlepszy sposób do zakomunikowania mi, że ci się podobam.
Znaczy, wiadomo, że jeżeli...
Uwierz!
<laughs> Nie, wiadomo, że nie mówimy o tym, prawda, że siedzę przez pół randki, pół randki, patrzę, ale masz fajne piersi. Nie, nie o to chodzi, nie? E, ale w pewnym momencie po prostu ta relacja zaczyna przechodzić gdzieś na bardziej erotyczny, erotyczny charakter i wtedy ten wzrok naturalnie zaczyna błądzić gdzieś w okolicach ust, w okolicach być może szyi, właśnie piersi i tak dalej.
Mhm.
I to jest naturalne. I to jest kwestia tego, żeby po prostu, żeby poczuć, że, że to zaczyna się dziać.
Jakbyś miał stworzyć takie żelazne zasady dotyczące tego, jak używać swojego spojrzenia, to co by to było?
Mhm. E, najważniejsza rzecz to, jak ty sam czujesz się z spojrzeniem, jak ty sam czujesz się z kontaktem wzrokowym z drugą osobą. Druga rzecz to jest, jak ta druga osoba się czuje z tym, kontakt, z tym kontaktem wzrokowym, jak ona reaguje, czy ucieka wzrokiem, czy utrzymuje ten kontakt wzrokowy.
Mhm.
To też jest ważne. I trzecia rzecz to jest tak naprawdę kwestia napięcia i kwestia przekazu. Napięcia, czyli tak naprawdę czy, czy, czy to spojrzenie wywołuje napięcie, czy to napięcie jest pozytywne, czy negatywne, to, to wszystko są odczucia, które gdzieś tam są w ciele. Ważne, żeby być, być ich świadomym. A przekaz to jest kwestia tego, żeby, żeby wiedzieć, co chce się tym spojrzeniem przekazać.
Czyli jednym słowem obserwacja własnego spojrzenia i spojrzeń innych.
Dokładnie tak. Czyli świadomość tego, co się dzieje po prostu.
Mhm.